Na COVID od dziś bezpłatne szczepienia. Dziś rusza astronomiczna jesień, pora, która przynosi malownicze krajobrazy z całą paletą barw, ale ma też ciemne strony. Rozkręca się sezon infekcji, a w czołówce COVID, grypa czy R S V. Są też dobre informacje. Właśnie ruszyły bezpłatne szczepienia przeciw kowidowii. Profilaktyka to skuteczna broń w walce z chorobami, ale musi pojawić się na czas. Katarzyna Grzęda-Łozicka.
Mimo pięknej pogody COVID nie daje o sobie zapomnieć.
Ten sezon myślę, że się zaczyna już, a rozbuja się w ciągu dwóch, trzech tygodni.
Tylko w ciągu tygodnia liczba zachorowań wzrosła o trzydzieści osiem procent.
Obserwujemy od mniej więcej miesiąca dosyć szybkie narastanie liczby zachorowań. Obecnie wynosi ona około siedemdziesięciu pięciu przypadków na sto tysięcy mieszkańców, co przekłada się mniej więcej na około pięćdziesiąt tysięcy zachorowań w całym kraju.
Nimbus i Stratus to nowe podtypy wariantu Omikron, które stoją za aktualnymi wzrostami. Pacjenci skarżą się na ból gardła, obrzęk węzłów chłonnych, gorączkę i silne osłabienie.
Był u mnie ból gardła, ale to był tak ostry ból gardła, jakby żyletką. Żyletkę miałem w buzi.
U kilku procent pacjentów przebieg jest na tyle ciężki, że konieczna jest hospitalizacja.
Z perspektywy oddziału, na którym pracuję, to utrzymuje się kilkoro dzieci cały czas. Na pewno ta sytuacja stwarza jakieś niebezpieczeństwo dla pacjentów takich obciążonych innymi chorobami.
Faktycznie zdarzają się pacjenci, szczególnie starsi, obciążeni, którzy z tym COVID dziewiętnaście trafiają do naszego szpitala, no i muszą być hospitalizowani, ponieważ wymagają tlenoterapii.
Dlatego eksperci jak co roku ponawiają apel o szczepienia.
Zabezpiecza to w sezonie jesienno-zimowym i wiosennym przed zachorowalnością, przed, szczególnie przed powikłaniami.
Od dziś można się zaszczepić przeciwko COVID zaktualizowanym preparatem firmy Moderna. Pacjenci mogą się zapisać bezpośrednio w punkcie szczepień przez aplikację Moje I K P i na internetowym koncie pacjenta.
W przyszłym tygodniu są jeszcze wolne miejsca, ale też powoli się zapełniają.
Szczepionka jest bezpłatna i dostępna dla wszystkich powyżej szóstego miesiąca życia. Dorośli mogą się zaszczepić również w aptekach.
Seniorzy, którzy na przykład mają problem, żeby się przez internet zapisać, no przychodzą bezpośrednio do nas albo po prostu dzwonią i zapisujemy ich w ten sposób. No i zainteresowanie jest duże.
Przemysław Szymków ma świadomość, jak ciężkie mogą być powikłania choroby, dlatego już dziś zgłosił się na szczepienie.
Jeżeli mamy taką możliwość zaszczepienia się, to nieodpłatnie, no dlaczego nie, z tego nie korzystać?
Epidemiolodzy mówią jasno, to najlepszy moment na szczepienie, zanim sezon infekcyjny osiągnie szczyt. Dotyczy to nie tylko COVID dziewiętnaście, ale także grypy, a obie szczepionki można przyjąć podczas jednej wizyty. Katarzyna Grzęda-Łozicka, dziewiętnasta trzydzieści.